Dobra, słuchajcie, w końcu ktoś mi ufa. Ktoś mi w końcu ufa.
Pamiętam ostatnio, jak napisałem ci komentarz coś na temat.
To jest... On mi w końcu... Ktoś mi ufał, słuchajcie. W końcu, no w sumie... Po co mówię, słuchajcie, skoro pewnie tylko fan kebabów mi subskrybuje, ale... Tutaj coś tam... Zaczęło się tak, że konto straciłem, nie miałem nic, nie miałem nic. Czemu ja nie mam subskrypcji? Nie miałem nic w ogóle. Totalnie. Znaczy miałem. W sensie nagle wchodzę, loguję się na konto i nagle siup, nie ma. Jakiś użytkownik jest aktywny na twoim koncie przez 42 godziny. Ja takie wytyfy, kto chce ciągle odpalić konto moje. I w końcu ktoś mi pomógł.
Pamiętam ten film.
Napisałem tutaj pomocy. Jakiś typ mi konto zhakował i zmienił nazwę na Coolkid. I nie mogę się zalogować. I on mi w końcu napisał tak. Ten Coolkid jest sus. Ron się wścieknie. A, myślałam, że to ty jesteś tym Coolkid. I nagle wrzucił filmik, siup, i Plays Gamer prosi mnie o coś. I tutaj jest tak. Tutaj mówi coś tam, coś tam. Fajnie było widać mój kont. Jednak już ci ufam, ten komentarz dotyczy Plays Gamer. No i to ja. No i dałem uśmieszek, bo słyszałem te inne takie, że mi nie ufa. I tutaj mi on pomoże. Ale jak mi pomożesz? No właśnie, ej, w sumie jak on mi by mógł pomóc? No, hasła nie zna mojego, bo nie daje randomom. Znaczy w sumie to nie jest aż taki random, bo trochę już patrzę na jego kanał. On nawet o tym nie wiedział. Jeszcze jak? Uważaj na Coolkida. Czemu? Bo on to haker. On hakuje, on nic nie ma, więc może w każdej chwili hakować inne konta. Jedynym plusem jest taki, że on... Nie. Jedynym plusem jest taki, niech on hakuje Mr. Kamil. Bez kitu. Bez kitu, tak, zrób tak. Panie Kulkidzie. Panie Bogu Kulkidzie, proszę, hakuj go. Sorry, moja monetka, którą się antystresowuje. Zbudowałem minkę, zaraz wam pokażę. Z tej takiej tej zrobiłem aż taką minkę. Tu język, tu buzia, tu oczy, tu brwi. No, wracamy do głównego tematu.
Także no. Mam nadzieję, że panie Kulkit zhakuje konto ich, znaczy zhakuje mnie, no fajnie. Konto Mr. Kamila, bo Mr. Kamil jest niefajny. I dziękuję Ci, panie Mr. Kacper fan tacosów. Niestety chciałbym zobaczyć Twój profil, ale nie mogę, bo niestety jest niewyraźny. A chciałbym bardzo zobaczyć. Może playlisty? Powodzenia. Przygody Wojana i Nubka sezon drugi. Chciałbym się bardzo przyjrzeć. Także no. Ale w ogóle sprawdźmy jeszcze, czy jeszcze... O! Proszę bardzo. Czemu tu jest w tle McDonald's? Czemu tu jest w tle McDonald's? Patrzcie na ten baner. W tle jest taka linia McDonaldów. No to fajnie, on chyba lubi maka. Sprawdźmy, czy taka osoba mi pomoże. I sprawdźmy, czy ona mi pomoże. Zatrzymaj to główienko. I w ogóle fan kebabów, czemu Fox? Ja jestem psem. Ja jestem psem. Gumijagódkowym psem. Tak. Boże, jak to zabrzmiało. Sprawdźmy. Nie. No niestety nie. Ale mam nadzieję, że on już odszedł. Poczekajcie, ja sprawdzę, zaloguję się jeszcze raz i sprawdzę, czy on nadal jest aktywny. Bez kitu on jest ciągle aktywny. On już 53 godziny. 53 godziny jest na kanale. I patrzcie, jak teraz spróbuję się zalogować, to zobaczycie. Ej, działa! Co jest? Ej, nie, poczekajcie, bo muszę coś zrobić. Ej, dobra, jestem. Nie no, takie żarty. Nie no, wywaliło mnie z konta. Nie no, nie da się, no. Proszę, pomocy. Są dwa komentarze. Gościu, ja wiem, co robić. Musimy pokonać jego własną... Jak? Jaką bronią? Halo? Czy ja o czymś nie wiem?
Czy ja o czymś nie wiem? Ja jestem tym pieskiem. Tym Shiba Inu pieskiem, a nie kurde jakimś liskiem. Przepraszam. Poczekajcie, bo nie chce mi się stać, dlatego krzesło se wezmę. Dobra. Nie gify, proszę, nie. No, musiały być gify. Sorry, musiałem dodać emotkę. Mi się to spodobało. Molinkę biją. Mojego pieska. Kleciutko. Nie, to ja nie chcę. Ja jeszcze sprawdzić chcę. Kulkid. <sighs> Tak, to. I sprawdźmy jeszcze. Co jest? Czemu mam... Ej, on mi zhakował 5 subów. Dziękuję, panie Kulkid. Są te stare filmy. Endworld. Hehe, kto teraz umrze w pikselach? Aha, dobra. To jest stare. Chcę sprawdzić, czy zaatakował mojego przyjaciela Flickpiego. Czekajcie, bo ta minka się powoli już tutaj niszczy. O się, Tomek. Dobra, pyk, dobra, uderzyć w tą minkę. Flickpi. No kurde. Dobra, widzimy się, jak sprawdzę to. Dobra, i sprawdźmy na przykład filmik o nazwie My Old Art. Join Team Kulki, join today. Team Kulki, join today. Ja widzę... O, to jest to stare. Czy go na... Team Kulki, join today. No to fajne. A może nawiedziło też Agi, Gaigi, coś takiego. No. Team Kulki, join today. Nice. Tak, to się nagrywa, już miałem takie. Dobra, jeszcze ostatnią rzecz chcę sprawdzić. Co ja chciałem sprawdzić? Nic nie chciałem sprawdzić. A może Haim Mary Mary poprosiła Jenny Roblox, żeby poprosiła Tubersa, żeby Tuber poprosił Kulkida, żeby nawiedził mój ten. I w ogóle chyba mówiłem o tym, ale z tego CP coś tam, coś tam, coś tam wychodzi Kulkid i pomocy.
Ja tu paluszków nie zbieram. Dobra, sprawdźmy jeszcze, czy coś mi odpisał. Przy okazji mam subiczka. <laughs> Proszę. Tu, tu, tu. Dobra, widzimy się, jak wszystkie rzeczy sprawdzę i później wam powiem. Odkryłem film, obejrzałem go i nagle wpisałem jeszcze raz ten film i już go nie było. Film został usunięty przez przesyłającego na kanale Cool Kid. To brzmi jak jakiś cukierek, Cool Kid. Lagi. Odkryłem to, że był filmik, w którym było Hi X-Plays Gamer, takim dziwnym tonem. If you want my channel, znaczy if you want your channel, please add me in friends. Co to było jeszcze? I tak. Hi X-Plays Gamer, if you want your channel, add me in friend Roblox or I will hack you or join my team. Please do not. I tam się skończył film. Bez kitu. Poczekajcie chwilkę, bo mi się coś tutaj zgliczowało. Och, o Boże, poczekajcie chwilkę. Dostałem właśnie messengera do tego linka z tym filmem. I później chciałem napisać do niego i nagle nie mogłem, bo nie było go. Pisałem, nie patrzyłem na nazwę, ale no. Zabrałem wszystko. No. I to jest sus. Jeśli ktoś chce mi pomóc, to please. Pomocy.